Czy to ja naprawdę przesadziłem? Szokująca przyjaźń w ogniu. Ostatnio wydarzyło się coś, co wstrząsnęło moim kręgiem przyjaciół. Od lat przyjaźnię się z Magdą, jednak w zeszłym tygodniu dowiedziałem się, że na jej urodziny zorganizowała imprezę i nie zaprosiła mnie. Na początku byłem zdruzgotany, a potem rozczarowany. Postanowiłem, że zamiast konfrontować ją bezpośrednio, zrobię coś złośliwego, co może jej uświadomi, jak bardzo zraniła mnie tym gestem. 2 dni później na mojej stronie na Facebooku ogłosiłem organizację spontanicznej imprezy w tym samym czasie i miejscu, co jej urodziny. W ten sposób chciałem pokazać, że jej decyzja mnie dotknęła. Kiedy Magda to zobaczyła, przysłała mi wiadomość: nie rozumiem, dlaczego to robisz. To nie jest fair. Poczułem się trochę lepiej, ale czy rzeczywiście miałem rację? Z jednej strony rozumiałem jej sytuację, bo miała ograniczoną przestrzeń na przyjęcie, z drugiej jednak czułem, że mogła przynajmniej powiedzieć mi, że nie będę na liście gości. Na imprezie zauważyłem, jak Magda z innymi świętuje, a ja stałem z boku, emocje mnie przytłaczały. Czy to ja jestem tym złym?